Cześć! Dzisiaj chciałabym Wam pokazać przepis na racuchy z jabłkami. Zaczynamy od wsypania dwóch szklanek mąki. Następnie dodajemy pół szklanki mleka. Do tego wbijamy dwa jajka oraz łyżeczkę cynamonu. Dodajemy jeszcze pół łyżeczki sody oczyszczonej. Teraz wszystkie składniki miksujemy na gładką masę. Kiedy wszystkie składniki mamy już wymieszane, przygotujemy sobie jabłka. Jabłuszka obieramy ze skórki, a następnie trzemy na tarce o dużych oczkach prosto do miski. Dwa duże jabłka wystarczają zupełnie i chyba że macie mniejsze, no to możecie dać więcej. I dalej miksujemy ze sobą wszystko. Kiedy mamy już ładnie połączone składniki, możemy przystąpić do smażenia. Rozgrzewamy patelnię i odrobinę oleju.
Racuszki smażymy na złoty kolor z obu stron. Aczkolwiek pamiętajcie, żeby nie na za dużym ogniu, bo racuchy nam się spieką z zewnątrz, a będą surowe w środku. Ale z drugiej strony też nie za małym, bo nam nasiąkną tłuszczem. Tak usmażone racuszki posypujemy cukrem pudrem i można jeść. Życzę smacznego. Przy okazji zapraszam do subskrybowania mojego kanału oraz dajcie łapkę w górę, jeśli Wam się podobało.